Ale co mam powiedzieć?
Zapraszamy do Vlogmasa.
Zapraszamy do Vlogmasa.
Szybciej.
Zapraszamy do Vlogmasa.
Będzie Wigilia stajenna.
Będzie Wigilia Stajenna.
I skoki!
I skoki!
Chwile, przetrwaliśmy te złe, przetrwaliśmy z większością z Was pandemię, także bardzo Was za to dziękujemy i życzymy Wam zdrowia. I to nie tego końskiego, bo uwierzcie, że to końskie to jest tylko z przysłowia. Widzimy to po rachunkach. Życzymy, żeby te święta upłynęły Wam w jak najlepszej atmosferze, żebyście znaleźli czas dla swoich bliskich, żebyście spędzili je tak, jak lubicie. Zróbcie to, na co macie ochotę, bo nie odkłada się pewnych rzeczy na później, zwłaszcza marzeń. Nam dwadzieścia lat temu nie odłożyłyśmy tych marzeń na później i dlatego w tym roku będzie dwudziestolecie Wzgórza.
A czy będzie, czy nie będzie, kolędować wolno wszędzie. Z cicha bracia przystępujcie, a wesoło kolędujcie. Hej nam kolenda!
Piotruś, powiedz coś do vloga.
Nagrywamy.
Dużo się dzieje, tutaj pracujemy z R plusem. Tutaj wy co robicie?
Stoimy i czekam na konia.
Ale co macie teraz?
Jazdę z panem.
Ze mną?
No.
O Boże. Nie, żartuję.
Haha, nie.
<laughs> Tutaj kolejne osoby na jazdę, tam się stępują po jeździe. Tutaj obi boki, a tutaj Kaja. <laughs> Tak się robi, uwaga!
Ej, chyba dźgnęłam tą palcem. No.
Karel, jak się robi gwiazdę?
No. Tutorial. No.
Wyszła! Proszę Państwa, kiedyś się nauczyłem, mam mroczki przed oczami, że to hit.
Ale ciekawe.
Wdech! Dzisiaj jeździmy bez niczego, by trochę naszych jeźdźców uświadomić o dosiadzie. Teraz spróbuj zmienić kierunek.
Okej. Prawda, Polonia?
Może.
Jak zrobię bardzo ładną, wyprostowaną gwiazdę, to do końca następnego roku Pola nie wsiada na Lilę. Odsuń się.
Ale przecież to zaraz masz następny rok.
A ty już nigdy nie wsiadasz na Ekwadora. Ładny.
Zgadzam się!
Jak zrobię ładną, poprawną gwiazdę, to już nigdy nie...
Proszę pana, ja się tak nie wygnę.
To nie wystartujecie w sezonie następnych zawodów.
Wystartujemy na... Yy, nie wiem kim.
Dobra.
Ja nie rezygnuję, Pola rezygnuje.
Czyli jeżeli zrobię ładną gwiazdę, Pola rezygnuje. Ładna była?
Taka średnia bym powiedziała.
Czemu? To, co mi się podobało, to ten. Super.
Zapraszamy na Instagrama Mateusz Draus.
Do zobaczenia już jutro w kolejnym Vlogmasie.